Rozmowa dnia, Anna Trzcińska, dzień dobry. Gościem programu jest Iwona Michałek, wiceminister edukacji narodowej, kandydatka Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu. Witam serdecznie panią minister. Dziś w Grudziądzu zapowiedziała pani utworzenie Państwowej Szkoły Wyższej Zawodowej na bazie Wojskowych Zakładów Uzbrojenia, a wczoraj minister nauki i szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin był gościem inauguracji roku akademickiego w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej we Włocławku.
Witam Państwa.
Czy to jest zielone szkół dla tego typu szkół? To przyszłość właśnie należy do wyższych szkół zawodowych?
Może nie tylko do wyższych szkół zawodowych, ale zdecydowanie takich szkół potrzebujemy, ponieważ przedsiębiorcy sygnalizują nam bardzo mocno, że potrzebują dobrze wykształconych ludzi do swoich zakładów pracy, czyli dobrze wykształconych w dużych, dobrych uczelniach technicznych. Takich nam potrzeba absolwentów i chcemy takich absolwentów w naszym regionie wypuszczać ze szkół wyższych.
To oznacza, że reforma zbliżyła uczelnie do rynku pracy, czy trzeba powoływać nowe uczelnie, żeby być bliżej rynku pracy?
Nie, ustawa zdecydowanie zbliżyła uczelnię do rynku pracy, ale trzeba wziąć pod uwagę takie miasto jak Grudziądz, które jest największym miastem w Polsce bez państwowej uczelni. A są tam bardzo dobrze prosperujące wojskowe zakłady uzbrojenia, które mają absolutnie technicznie, są do tego przystosowane, aby taką uczelnię prowadzić. Uważam, że Grudziądz zasługuje na taką uczelnię i że przedsiębiorcy Grudziądza potrzebują takich absolwentów. Chcemy taką uczelnię utworzyć i ją utworzymy na pewno.
A niedawno premier Gowin był w Grudziądzu z panią i mówił, że uczelnie niepubliczne wypełniają właśnie tę lukę. Jeżeli brakuje uczelni państwowych, są wtedy uczelnie niepubliczne.
W Grudziądzu jest uczelnia niepubliczna, która kształci raczej humanistów. I ona wypełnia tą lukę w Grudziądzu zdecydowanie w tym obszarze edukacyjnym. Natomiast właśnie wtedy, kiedy byliśmy w Grudziądzu, pan premier Gowin spotkał się z panem prezesem Wojskowych Zakładów Uzbrojenia. Bardzo szeroko rozmawialiśmy o możliwościach właśnie tego zakładu i pan premier bardzo mocno się zainteresował ofertą i chęć współpracy wyraził. Mało tego, pani redaktor, pan premier Jarosław Gowin już jest po rozmowie z panem ministrem Mariuszem Błaszczakiem i Ministerstwo Obrony Narodowej bardzo przychylnie widzi ten projekt, który chcemy realizować w Grudziądzu. Uważam, że Grudziądz naprawdę zasługuje na taką uczelnię.
Na uczelniach inaugurację roku akademickiego i nerwowe oczekiwanie. Ile uczelni w regionie ma szansę na status uczelni badawczej?
No niestety jedna tylko, ponieważ największa uczelnia w regionie, czyli Uniwersytet Mikołaja Kopernika, ta uczelnia ma szansę być uczelnią badawczą. To się rozstrzygnie, myślę, w przeciągu miesiąca. Ocenia to niezależna, międzynarodowa komisja i Uniwersytet Mikołaja Kopernika wypełnił wszystkie absolutnie wymagania, żeby taką uczelnią się stać. Natomiast jaka będzie ocena komisji, tego nie wiem. Mam nadzieję, że będzie jedna uczelnia z regionu uczelnią badawczą.
Rektor profesor Tretyn mówił w dniu inauguracji, że zrobiliśmy wszystko, by wypaść najlepiej, pozostaje czekać. Mówi pani miesiąc. Czy wcześniej, mówi pani o Międzynarodowej Komisji, która będzie decydować, czy wcześniej sprawdzono uczelnię, czy wiadomo, jak wypadła? Czy zna pani wyniki?
Wiem, że Nie, ja nie znam wyników, bo ja nie jestem wtajemniczona w takie rzeczy, natomiast wiem, że uczelnia się prezentowała przed komisją, że wypadła bardzo dobrze. To wiem. Natomiast jakie są efekty, jakie będą wyniki, tego nie wiem.
Za miesiąc decyzja. Nowy rok dla uczelni, nowy rok również dla szkół. Pierwsze podsumowania. Kurator, kujawsko-pomorski kurator podsumował to, co działo się w szkołach we wrześniu. Jego zdaniem dyrektorzy poradzili sobie z podwójnym rocznikiem. A pani zdaniem?
Też tak uważam. Zdecydowanie poradzili sobie dyrektorzy z podwójnym rocznikiem. Młodzież trafiła do szkół, które sobie wybrała. Jedni w pierwszym podejściu, inni później. Tak jest co roku. Nigdy nie jest tak, że wszyscy absolwenci szkół podstawowych trafiają od razu do szkoły, którą sobie wymarzyli. Ja też, pani redaktor, zdawałam egzamin wstępny za moich czasów i też nie byłam pewna, czy do tego ogólniaka trafię, do którego zdawałam. Także spokojnie, wszyscy sobie poradzili, dyrektorzy sobie znakomicie poradzili, samorządy również, bo to też trzeba powiedzieć, że tutaj bez współpracy z samorządami by się to nie udało.
Ale odwiedza pani szkoły, pani minister, odwiedza pani szkoły, jest pani obecna i nie widzi pani, że jest tłoczno, nie zgłasza nikt pani, że za długo uczniowie są w szkołach?
Wszystko się udało? Tak, odwiedzam, odwiedzam.
Nie ma takich sygnałów?
Nie. Nie ma takich sygnałów. Jeżeli są wydłużone lekcje, to o pół godziny w porównaniu z rokiem ubiegłym. Także naprawdę tutaj dramatu nie ma, w ogóle nie ma żadnych problemów. Do mnie takie problemy nie trafiają. A jak pani wie, odwiedzam szkoły, jestem aktywna, jeśli chodzi o kontakt z nauczycielami, z dyrektorami szkół. Naprawdę nie ma dramatu.
No dramatu nie ma, problemów nie ma, ale może problemy będą po wyborach, bo związkowcy zapowiadają strajk, tym razem strajk włoski. Nie będzie nauczycieli na wszystkich zajęciach, na których do tej pory byli, na kółkach zainteresowań, na balach, na różnego rodzaju spotkaniach, inicjatywach. Nie będzie, bo chcą tylko pracować dydaktycznie.
Pani redaktor, nauczyciel powinien pracować w szkole nie tylko swoje pensum, które ma określone w ustawie, czyli 18 godzin. Nauczyciel powinien pracować w szkole znacznie więcej, czyli tak naprawdę 40 godzin. Oczywiście nie mówimy o tym, że on musi pracować to przy tablicy, bo to jest jasne, że to jest pensum 18 i tyle. Natomiast <laughs> co to znaczy strajk włoski? To znaczy co, że nauczyciel, jakby dzieci będą chciały mieć wycieczkę czy bal, na przykład andrzejkowy niedługo, karnawałowy, to nauczyciel powie nie? No ja sobie tego nie wyobrażam.
No związkowcy dzisiaj już mówią, że tak będą pracować.
A jaka jest rola?
Powiedzą nie.
No ale to związkowcy mówią, Ja rozumiem, że oni muszą coś mówić, bo przecież jakoś bardzo słabo wypadli, jeśli chodzi o poprzedni strajk. Nie dotrzymali słowa nauczycielom, bo to oni ich oszukali, nauczycieli. Więc tak naprawdę związkowcy muszą coś mówić. Natomiast ja mam nadzieję, że nauczyciele rozsądni, mądrzy do takiej sytuacji nie dopuszczą i strajk włoski, jakby go nie nazwał, być może będzie na papierze, ale tak naprawdę tego nie będzie, bo liczę na rozsądek i mądrość nauczycieli po prostu. Ja uważam, że oni są chyba odpowiedzialni za swoją młodzież, za swoje dzieci, których uczą. Przecież nauczyciel na przykład biologii, matematyki, nie wiem, chemii, fizyki, to przedmiotowiec, to jest również wychowawca. No a co to znaczy? To jest jego zadanie w szkole, nie tylko uczyć, ale i wychowywać. Więc a rola wychowawcy to nie jest tylko na lekcji przekazanie wiedzy. To jest również inne czynności, które powinien nauczyciel wykonywać dla dobra dziecka. I mam nadzieję na rozsądek, mam nadzieję, że nauczyciele naprawdę zastanowią się nad tym, zanim przystąpią do jakiegokolwiek strajku, bo to jest naprawdę niepotrzebne nikomu, ani nam, ani dzieciom, ani rodzicom.
A jak pani widzi swoją rolę jako pełnomocnik rządu do spraw wspierania wychowawczej funkcji szkoły właśnie? Czy należy tego od nauczycieli wymagać? Można im to narzucić?
No, proszę pani redaktor, nauczyciel jest wychowawcą w każdym zakresie, jeśli jest w szkole, tak? Czyli rzeczywiście moją rolą jako pełnomocnika rządu do spraw wychowawczych jest wspieranie szkół w tej roli wychowawczej. Jesteśmy w tej chwili na etapie diagnozy, w zasadzie już prawie po diagnozie tych problemów wychowawczych, które są w szkole. I w następnej kadencji Sejmu mam nadzieję, że będę mogła iść o krok dalej, czyli zaproponować rozwiązania, które wesprą nauczyciela w tej funkcji wychowawczej szkoły. To jest nie tylko ilość pedagogów czy psychologów w szkołach, które też są sygnalizowane, że jest ich mało, chociaż to jest różnie. Niektóre samorządy bardzo dobrze tą sferę wypełniają. Natomiast to jest również rola podniesienia kompetencji nauczycieli, podniesienia kompetencji wychowawczych nauczycieli, przedmiotowych po prostu.
To kolejna zapowiedź, to jest kolejna pani zapowiedź, pani minister, kolejna zapowiedź.
I to jest też moja rola, będę chciała to robić.
W Grudziądzu zapowiedź powołania uczelni, w Chełmie była pani i mówiła o remontach szkół, fundusze na drogi.
Mhm.
W Toruniu Muzeum Generał Zawadzkiej.
Tak.
Szeroki wachlarz zapowiedzi. Uda się to zrealizować? Będzie to robiła pani sama czy w zespole?
Panie redaktor, ja mam naprawdę w tej chwili już licznych wielu współpracowników. Ja swoją pracą przez 4 lata udowodniłam, tak myślę, że jak się do czegoś podejmuję, to to realizuję. I w tej chwili jestem przekonana, mogę przyrzec, że do tego, co się zobowiązałam, to wypełnię. Wspierałam Uniwersytet Mikołaja Kopernika, mało tego, wspierałam uczelnie bydgoskie, proszę to też mieć na uwadze. Również uczelnię włocławską, teraz robimy w Grudziądzu. Bardzo mocno zabiegałam i będę zabiegała o wsparcie dla różnego typu projektów infrastrukturalnych w naszym regionie. Naprawdę jestem dosyć skuteczną osobą, tak uważam i obiecuję, że na pewno to się wypełni, pani redaktor.
Dziękuję za rozmowę. Iwona Michałek, wiceminister edukacji narodowej, kandydatka Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu, była gościem programu. Dziękujemy za uwagę.